The Nomand Soul, wideo recenzja.
Crim Live trzy. Recenzja i możliwości.
Dink Smaluw, wideo recenzja.
G T A San Andreas. Recenzja i możliwości.
Murk, wideo recenzja.
Sprinte Cel, Hos Tory, wideo recenzja. The Sim, wideo recenzja. Need for Speed, wideo recenzja.
Hitman, wideo recenzja. To jest taki Hitman gra. To jest gatunek strzelanka.
Max P Payne, wideo recenzja.
Minecraft, wideo recenzja. G T A, wideo recenzja. Na początek powiem, co to jest G T A. To jest pierwsza seria firmy G T A. To jest y, to samo co San Andreas, tylko że to jest pierwsza część. Panzers, wideo recenzja. Panzers jest to gra typu czołgi. To jest taka strzelanka o czołgach takiej z wojny. Ford Racing, wideo recenzja. Ford Racing jest to gra wyścigówka. Yy, ścigamy się różnymi autami, yy, jeepami. Call of Fujarez, wideo recenzja. Na początku może was bardzo zdziwić nazwa, ale to, to nie ma nic wspólnego z Call of Duty, bo Call of Duty to jest w ogóle inna gra. To jest w ogóle co innego, o co chodzi w tej grze. Yy, to jest gra, to jest takie średniowiecze, tam gdzie konboje się strzelają. To, to jest w takich czasach. I to jest strzelanka, widać z oczu. I, i to tyle o tej grze. Mafia, wideo recenzja. Na początku powiem, o co chodzi w tej grze. Jest to gra taka dziejąca się w starodawnych czasach. I z tego, co słyszałem, jest to y, gra, która konkuruje z całą serią San Andreas. I też taki jest duży świat, tak można wszędzie jeździć różnymi samochodami, kraść samochody, strzelać.
Call of Duty, wideo recenzja. Tej gry chyba nie muszę nikomu przedstawiać. To jest znana strzelanka Call of Duty, wojenna, każdy ją chyba zna. No.
Gothic dwa, wideo recenzja. Gothic dwa jest to gra taka y, o rycerzach i, i kolega mi pożyczył płytkę, tylko była jakaś strasznie porysowana i nie chciało się zainstalować. Ale użytkownik jakiś przesłał mi y, demo, żebym sobie ściągnął. No i sobie ściągnąłem, tylko że po niemiecku jest. <clears throat> Codenamed, wideo recenzja. Codenamed, z tego co słyszałem, jest to gra taka zabijanka i bardzo fajnie się tam bije, wszystko mo- wszystkim można bić i podobno, że bardzo fajnie się bije. I postanowiłem to sprawdzić. Shade, wideo recenzja. Shade jest to taka gra, taka mieszanka jakby takiego świata nowoczesnego i starożytnego. Chodzi o to, że mamy również pistolety, karabiny, ale też mamy sztylety i miecze. A zresztą zobaczycie zaraz. Need for Speed Most Wanted, wideo recenzja. Ten Need for Speed jest to kolejna część Need for Speeda dwa. FIFA zero dziewięć, wideo recenzja. FIFA jest to gra y, typu piłka nożna. To jest upodobnienie piłki nożnej właśnie takiej, jak jest w telewizji. Oblivion, wideo recenzja. Oblivion jest to gra w takich czasach rycerskich jak Gothic, tylko że jest o wiele lepsza niż Gothic. Już wam pokażę dlaczego. Instalowałem spolszczenie. Nie jest po polsku. Czemu? Dajmy Newgamę. O, jest po polsku, jest trochę. O, i tu jest też po polsku. Unreal Tournament, wideo recenzja. Unreal Tournament jest to gra gatunek strzelanka, bardzo nawalanka, dynamiczna, bardzo szybka. Yy, właśnie chciałbym zrobić recenzję gry taka yy, Wiedźmin. To jest gra zrobiona z filmu, yy, który też się nazywał Wiedźmin. I ja yy, obejrzałem ten film sobie na YouTubie, ale tak niezbyt mi się podobał, bo to taki starodawny trochę film jest. Ale gra jest zrobiona tak z filmu. I to jest takie średniowiecze, miecze, zbroje, yy, walki takie, rycerze. G T A cztery, wideo recenzja. Tej gry chyba nie muszę nikomu przedstawiać. Znane wszystkim G T A. Yy, kolejna część po trójce San Andreas. I no, to tyle.
Battlefield, wideo recenzja. Battlefield, dużo ludzi y, pisało mi, żebym zrecenzował tą grę. Jest to, y, ja tak naprawdę nie znałem tej gry, ale ona konkuruje z Call of Duty i jest to właśnie gra wojenna, o wojnie, szczelan-, strzelanka, taka akcja i w ogóle. Mafia dwa, wideo recenzja. Mafia dwa jest to kolejna część Mafii. To już recenzowałem Mafię jeden. Są to czasy starodawne, wojenne. Saints Row, wideo recenzja. Saints Row jest to gra podróba G T A z takim wolnym światem i, i dużo osób chciało, żebym zrobił recenzję, to sobie załatwiłem tą grę i nagram recenzję. Amnesia, wideo recenzja. Amnezja, Amnesia? Nie wiem, jak to się dokładnie mówi, ale strasznie mi poleciliśmy tą grę. Fajnie mówić, że strzelanka to jest jakaś... Nie wiem, sprawdzę. Kane i Lynch, gra wspólna. Kane i Lynch jest to gra, e, strzelaninka. Bardzo fajna strzelaninka i właśnie to ma plus, żadna gra tak nie miała, że można grać e, w dwie osoby. Na jednym komputerze jest e, przecięty ekran na połowę. No i właśnie chciałabym zagrać z kolegą, pokazać wam. I kolega gra na joysticku, ja na klawiaturce. No. Just Cause dwa, wideo recenzja. Just Cause dwa jest to gra y, upodobniona trochę do San Andreas i do G T A ogólnie, ale jest o wiele lepsza. I wam pokażę dlaczego. Skyrim pięć, wideo recenzja. Nie wiem, czy się pisze to pięć w tytule, ale napisałem to, żebyście wiedzieli, że to jest y, następna część po Oblivion. I jest to y, też taka gra średniowiecze, ryce-, rycerze, konie i to wszystko. Tony Hawk's America Wasteland. Gra wspólna. I gram z kolegą. Kolega grał na klawiaturce u siebie, a teraz będzie grał na joysticku, to trochę mu będzie ciężko, ale damy radę i postanowiliśmy pograć w tą gierkę właśnie. Alone in the Dark. Gra wspólna. Jest środek nocy i, i kolega przyniósł mi grę z czasopisma Alone in the Dark. Jest to gra horror i postanowiliśmy w nią zagrać. Jest po polsku nawet.
Gloucester, Massachusetts, October thirtieth, two thousand one, twenty-one hundred hours.
Ale... No i po jakim to języku jest?
Assassin's Creed Revolution jest to gra taka zabijanka, dużo akrobacji. Painkiller, wideo recenzja. Painkiller jest to y, silna nawalanka, bardzo silna, w której krew się sypie w ogóle i jest strasznie taka potwory, jest dużo strasznie potworów i, i trochę straszna jest i nie polecam w nią grać w nocy. Jak ja teraz gram w nocy, trochę strasznie. Harry Potter Komnata Tajemnic. Wideo recenzja. Harry Potter Komnata Tajemnic jest to gra typu... Na pewno nie spotkaliście się z tą grą, obiecuję to wam. Taki jest typ nowy. Jest to gra typu czarodzieje. Czarujemy, chodzimy takim czarodziejkiem, no. Ken, wideo recenzja. Ken jest to kolejna gra y, z mojego dzieciństwa, bo chcieliście, żebym zrobił jeszcze więcej gier. To akurat mi się ta przypomniała. Y, jest to gra typu bijatyka. Chodzimy z mieczem w ogóle i zabijamy po prostu y, wszystkich, co spotkamy, takich złych wojowników. Beyond Evil, wideo recenzja. Y, jest to kolejna gra z mojego dzieciństwa. Wiem, że może wy chcecie już jakieś takie growe nowości, ale to jest super gra, muszę wam ją pokazać. Można powiedzieć, że jest to połączenie Need for Speeda, jakiejś bijatyki, strzelanki i G T A i Sprint Cella zarazem, bo naprawdę tu jest to wszystkie rzeczy, ja wam je pokażę. Stalker, Cień Czarnobyla, wideo recenzja. Ta gra zmieni wasze życie. Na gorsze. Jest to chyba najgorsza gra, w jaką w ogóle grałem. No i jest to gatunek strzelanka. Ja odechciewa grać w gry. Ale Wiedźmin dwa, recenzja. Wiedźmin dwa jest to kolejna część Wiedźmina. Jest to gra w średniowieczu, jesteśmy takim wojownikiem, co mieczami zabija. No, potwory i takie różne.
Este es un ejemplo de síntesis de voz en español.
A to taki żarcik. E, Wolfenstein, wideo recenzja. Wolfenstein jest to gra, którą zacząłem grać u kuzyna. Strasznie mi się spodobała. Zawsze mówiłem, idę grać, już nawet sobie mówiłem, idę grać w Wolfika, w Wolfika. I, i mi się spodobała, jest to strzelanka. Na początku normalna, potem trochę inna. Ale wam pokażę wszystko.